Cześć, witajcie na moim kanale w nowym filmie. Dzisiaj będzie taki filmik o wszystkim i o niczym. Ja aktualnie właśnie jestem po wizycie u dentysty. Czeka mnie jeszcze jedna. Natomiast nie było nic z gotowania. Także myślę, że fajnie będzie właśnie w waszej obecności coś tam przygotować na szybko. Ale zanim do tego przejdę, to pokażę Wam moje takie niewielkie, składające się raptem z trzech produktów zamówienie. Przyszło do mnie zamówienie z Mixita. Pokażę Wam, co tutaj mam. Dawno nic od nich nie zamawiałam, natomiast skusiłam się dla swojej córki na taką dużą tubę na spróbowanie śniadaniowych płatków o smaku waniliowym. Pokażę Wam, jak to wygląda. One ponoć mają mniejszą zawartość cukru z mlekiem. Mam nadzieję, że będą smaczne. Wiem, że są jeszcze u nich na stronie te płatki śniadaniowe o smaku czekoladowym. Jak te przypasują, to sięgniemy jeszcze po ten inny smak. Tutaj przyszły do mnie jeszcze też tak na spróbowanie dwie paczuszki takich żelek. One też pewnie, ja tutaj nie czytałam, ale jak się domyślam, są takie bardziej, wiecie, żelki naturalne, właśnie też tego cukru mają mniej. I coś dla mnie, zamawiam to już któryś raz, bardzo Wam polecam, miks prażonych orzechów i chrupiących serów. O, tutaj jest zbliżenie. A w środku to wygląda tak. Jest to przepyszna przekąska na jakiś, wiecie, wieczór przy filmie. Fantastycznie się to je. Jest ryzyko tak, że można zjeść całe opakowanie naraz, ale szczerze mi się to jeszcze nigdy nie zdarzyło. Natomiast polecam Wam gorąco właśnie tą mieszankę orzechów. I zanim przejdziemy do tego właśnie obiadu, pokażę Wam jeszcze dwa kosmetyki, bo w końcu tutaj dużo na moim kanale jest właśnie o kosmetykach. Chciałam Wam polecić, bo już zbliżam się ku końcowi. Mam tutaj taką paletkę składającą się z rozświetlaczy, ale nie tylko, bo tutaj jest też bronzer i róż. Kończy mi się ona, a właściwie mówię tutaj przede wszystkim o tych, o może tak, dwóch rozświetlaczach. One są przepiękne, wymieszane ze sobą, dają spektakularny efekt na buzi i trwałość jest niesamowita. Jak nałożymy sobie ten rozświetlacz rano, tak utrzymuje się nam cały dzień. Wyglądają przepięknie. Przepięknie wyglądają na twarzy, naturalnie. Ja Wam je zesłoczuję.
Tak to wygląda. Uważam, że z rozświetlaczy, jakie ja aktualnie używam, mam jeszcze Toma Forda, Maca i Hourglass, to myślę, że ten Dior tutaj wygrywa i jak skończę te, które aktualnie mam, to sięgnę po nowy jakiś z Diora. Wiem, że u nich na stronie pojawiły się nowe paletki, takie duo, albo rozświetlacz z bronzerem, albo rozświetlacz z różem w różnych odcieniach. Brzoskwiniowy jest przepiękny. Jednak kosmetyki tego typu długo się zużywa i nie ma, wiecie, co kupować na zapas, albo łudzić się na to, że jak nakupimy sobie kilka, nie wiem, rozświetlaczy, to je uda nam się zużyć. Raczej nie uda nam się. Natomiast ten mi tak przypadł do gustu, ta kombinacja, że no tutaj już ciężko się nawet je nakłada palcem, a pędzlem to już w ogóle. I chciałam Wam jeszcze pokazać, bo chyba nie pokazywałam, z kolekcji też z Diora, z kolekcji wiosennej, limitowana paleta do cieni 813 Mimirose. Faktycznie ona jest letnia. Tak się prezentuje. Widać, że już nie ma wyglądu <laughs> takiego nieskazitelnego, no bo jest faktycznie przeze mnie używana. Mamy tutaj błyszczące cienie plus ten jeden ciemny. Tutaj w opakowaniu on wygląda na taki ciemny, brązowy, a w rzeczywistości z brązem to on niewiele ma wspólnego. Dużo mamy tutaj śliwki, fioletu. Tutaj w ogóle zesłoczowany wygląda na ciemny, natomiast nałożony na oczy wcale takim ciemnym nie jest. Można budować jego krycie, jak mamy ochotę. I też to jest najbardziej matowy cień, natomiast nie jest tak suchy jak w tych poprzednich paletach z Diora, które ja znam. To jest taka już nowsza reformulacja tych cieni i wydaje mi się, że znacznie na plus, pięknie się nakłada na oko, ładnie wygląda, długo wytrzymuje. Pozostałe cienie to są już takie bardziej błyszczące, są też topery. Natomiast ten cień jest tak śliczny, już też Wam zesłoczuję, jest taki niebieski, ale taki nie do końca oczywisty. Tak on wygląda letnio, wiosennie, zabawnie na oku, ale też wiecie, tak z klasą, z elegancją. Fantastyczna, jeszcze raz pokażę tutaj do zbliżenia, paleta cieni do powiek z Diora. Nie patrzyłam, czy jest jeszcze do kupienia gdzieś.
Czy jest nawet u nich na stronie. Myślę, że całkiem możliwe, że jeszcze będzie można ją dostać. Ja pod cienie z Dior, ale też z Chanel lubię sobie użyć jakąś bazę pod cienie, żeby te cienie ładniej wyglądały, dłużej się utrzymywały. I aktualnie też Wam serdecznie polecam w takiej małej tubeczce baza pod cienie z Hourglass. Ona fajnie wygładza tą powiekę i cień jest taki bardziej intensywny. Także jak coś, to baza się poleca. Chyba tak, chyba więcej już nie mam Wam do pokazania nic z kosmetyków, natomiast pomyślałam sobie, że jestem po dentyście i jest już dość późno, a potrzebuję obiad na szybko, to wpadłam na pomysł, że zrobię chili con carne, coś co robiłam już dawno temu, a że mojej córki nie ma, jest na kolonii i tam je obiad, to ja skorzystam i zrobię coś, czego ona nie lubi. Wczoraj też był makaron z cukinią, przepyszny. Ja osobiście bardzo go lubię, lubię cukinię. Natomiast no, dzieci to niekoniecznie. U mnie to najlepsze są dla dziecka kotlet, rosół, ewentualnie <laughs> pomidorówka. I tak można w kółko, naleśniki jeszcze. Natomiast szybki obiad w błyskawicznym tempie się robi. Do takiego właśnie chili con carne potrzebujemy jedną cebulę pokrojoną na oliwie bądź na oleju, właśnie ją lekko podsmażyć, dodać pół kilo mięsa mielonego i posypać przyprawami. Ja tutaj sobie wyłożyłam paprykę słodką, kminek, chili, oregano, pieprz czarny, wszystko po pół łyżeczki wrzucić, zamieszać i jak się mięso nam ładnie podsmaży, to ja dodaję właśnie wtedy całą puszkę takich pomidorów. Plus do tego trochę cukru, soli i trochę pieprzu i znowu mieszamy. I jak to już będzie takie, wiecie, zagotowane, no to na sam koniec dodaję sobie oczywiście odsączone z zalewy puszkę fasoli czerwonej, kukurydzy i już. I obiad jest gotowy. I z czym takie chili jajem można jeść z ryżem. Ja akurat tutaj sobie kupiłam placki z tortilli. Taki obiad spokojnie starcza na 2 dni. Oczywiście ja tego nie robię tylko dla siebie, ale i tak on starcza na 2 dni. Jest niesamowicie sycący i taka jedna tortilla na jedną dorosłą osobę jak najbardziej starczy.
Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, a my widzimy się w kolejnym. Cześć!